To łóżko z pewnością nie pozostawi twojej dziewczyny obojętną, bo wszystko, co trzeba zrobić, to po prostu się położyć, a ono wykona całą pracę za ciebie. Inżynierowie w Chinach specjalnie zaprojektowali je tak, aby po włączeniu materac zaczynał unosić biodra i uda do góry, naśladując rytmiczne ruchy. I wygląda to, delikatnie mówiąc, bardzo dwuznacznie. Ale prawdziwy powód stworzenia tego łóżka jest zupełnie inny. Nie jest ono przeznaczone do nocnych przygód, lecz dla osób z problemami kręgosłupa. To innowacyjna terapia do rozluźniania mięśni i łagodzenia napięcia w plecach. Wewnątrz zamontowane są mikrosilniki, które poruszają części łóżka w określonych rytmach. Jest nawet specjalny tryb wibracyjny, który oddziałuje na odcinek szyjny i lędźwiowy, delikatnie je rozluźniając. Lekarze twierdzą, że zaledwie pięć minut na takim łóżku może pomóc przy bólach pleców, skoliozie, a nawet poprawić sen. Ale bądźmy szczerzy, większość ludzi będzie go używać nie tylko ze względów medycznych.